Zastanawialiście się kiedyś, jak to jest, że jest jeden taki szczególny rodzaj spektakli, na który trzeba rezerwować miejsca nawet z kilkumiesięcznym wyprzedzeniem, a na innych zwykłych sztukach często świecą pustki na widowni? Że pomimo tego, że bilety są często najdroższe z możliwych, to chętnych nigdy nie brakuje? Albo że największe teatry na West Endzie albo Broadwayu potrafią mieć przez kilka, kilkanaście lat tylko jeden tytuł w repertuarze i ściągać na niego widzów z całego świata. Tak, mówię o musicalach. Pora odsłonić kurtynę i przekonać się, dlaczego do diabła one są tak popularne. Oglądajcie dalej, zapraszam. Cześć, witajcie, z tej strony Grzesiek Orlikowski z kanału Bliżej Sceny. Nieraz powtarzałem, jak bardzo lubię musicale, ale chyba nigdy nie powiedziałem, co takiego mnie w nich oczarowało. Nie chciałem jednak, żeby to była tylko moja opinia, chcę, żebyście usłyszeli także, co inne osoby myślą. No właśnie, ten odcinek jest specjalny, bo pojawiają się w nim wyjątkowi goście. Jacy konkretnie? Tego wam nie zdradzę. Oczywiście wiem, że możecie sobie przewinąć materiał i sprawdzić, ale mam nadzieję, że pozwolicie się zaskoczyć. No dobra, to niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nie zgadza się z tym, że musicale są jedną z najbardziej złożonych form scenicznych. Aktor dramatyczny wchodzi na scenę i musi dbać o poprawną postawę ciała, nienagannie wypowiadać tekst, starać się sprawić, by widz uwierzył w emocje, które przekazuje. No a aktor musicalowy musi do tego jeszcze trafiać w dźwięki, gdy śpiewa, nie pomylić kroków podczas tańca, no albo mieć na tyle sprawne i silne ciało, by wykonywać różne akrobacje. No czyli co, jest jakimś superbohaterem? Wydaje się całkiem sporo, no i że tego wszystkiego nie da się zrobić tak idealnie. No to oczywiste. Jednak aktorstwo musicalowe wymaga znacznie więcej od aktora. Niekiedy właśnie trochę kosztem tego perfekcyjnego wcielania się w rolę. No a jeszcze prawie każdy musical wykonuje się z muzyką na żywo. I nie jest to bynajmniej czteroosobowy zespół, tylko cała orkiestra symfoniczna, czyli nawet kilkadziesiąt osób, które pracuje na całokształt i tworzy jedno wielkie show. No a jak już zaczęliśmy mówić o muzyce, to ręka w górę, kto ma przynajmniej jednego takiego znajomego, który no na przykład jadąc samochodem puszcza sobie jakiś y, musicalowy kawałek i zaczyna śpiewać. Sporo moich znajomych, którzy mają jakieś muzyczne zapędy, ćwiczy właśnie między innymi na piosenkach musicalowych. Dlaczego? Bo są proste. W sensie nie proste, że łatwe do zaśpiewania, bo często piosenki z musicali czy różnych filmów animowanych są jednymi z tych trudniejszych do wykonania, ale szybko wpadają w ucho i łatwo je przyswajamy. A cała ta machina nieustannie napędza się chociażby Przez różne coverowe kanały na YouTubie, w tym nasze polskie Studia Akantus, dzięki którym możemy wiele piosenek śpiewać właśnie po polsku, bo też sami zajmują się ich tłumaczeniem. W ogóle jeśli ktoś z Was, drogi Akantusie, przypadkiem to ogląda, to pozdrawiam serdecznie i życzę powodzenia z kanałem i od niedawna z Patronite'em. Wydaje mi się też, że do popularności musicalu przyczynił się film. Raz oczywiście, że mamy wiele adaptacji. Podejrzewam, że więcej osób kojarzy Nędzników z Hugh Jackmanem niż na przykład Januszem Krucińskim, który, oczywiście niczego nie ujmując, grał Valjeana w Romie. Też gdybyśmy kogoś zapytali o Grease, to przed oczami pewnie od razu miałby Johna Travoltę i Olivię Newton-John. Ale jest też właśnie sporo musicali, które możemy zobaczyć tylko na ekranie, chociażby La La Land czy Króla Rozrywki. Nie wiem czemu, ale naprawdę uwielbiam ten strój, mimo że strasznie nie lubię się w niego przebierać. No i o czym to ja... Aha! Uważam, że takie osoby po obejrzeniu filmu mogą się czuć zachęcone, żeby pójść do teatru. Ogólnie mam wrażenie, że musical wywołuje skrajne emocje. Jedni go kochają, inni nienawidzą. No i co zabawniejsze, zarówno kochają i nienawidzą z tych samych powodów. Bo są banalne, bo są płaskie i w ogóle nie wiadomo, dlaczego wszyscy na koniec biją brawo na stojąco. Nie chcę nikogo tym urazić, ale powiem wam, że czasami dla mnie to brzmi trochę jak zazdrość u osób, które zajmują się innymi formami i zastanawiają, dlaczego ludzie nie chcą tego oglądać. I owszem, ja nie będę zaprzeczał, musicale czasem są banalne, zarówno jeśli chodzi o tekst piosenki, czy całą fabułę. Teoretycznie jest taka zasada, że jeśli emocje są tak wysokie, że nie można ich wypowiedzieć, no to trzeba je zaśpiewać. Z tym, że nie zawsze to chyba działa tak, jak powinno. No ale ja nie wiem, czy wy też tak macie, ale właśnie kiedy widzimy coś takiego prostego, lecz odwołującego się do takich uniwersalnych wartości jak miłość, nadzieja, marzenia, no to od razu robi się nam tak cieplej na sercu i chyba my jako ludzie tego potrzebujemy. Oczywiście śmiało mogę też rzucać tytułami, które poruszają głębsze tematy, na przykład dyskryminacja społeczna w musicalu Rent, pacyfistyczny Hair czy Skrzypek na dachu o powstającym komunizmie i emigracji Żydów. Też w ogóle skojarzyło mi się teraz od razu, jak kiedyś znajomy powiedział, że spektakle Kościelniaka to zakamuflowany balet. I wiecie, taka lampka mi się zaświeciła. Ej no, on ma rację, czemu ja wcześniej tego nie zauważyłem? W ogóle możecie mi napisać w komentarzach, co wy o tym myślicie, czy się zgadzacie, czy nie i dlaczego. Tymczasem ja się nagadałem, idę się napić, bo mi zaschło w gardle, a wy posłuchajcie, co mają do powiedzenia inni.
Musicale opowiadają wspaniałe historie w najpiękniejszej możliwej oprawie.
Często łączą w sobie takie elementy jak wzruszenie i humor.
Łączą ze sobą tak wiele różnych, cudownych dziedzin sztuki.
Kocham musicale za emocje, które przekazywane są w każdy możliwy sposób.
Za rewelacyjną muzykę, za świetne libretto oraz za to, że możemy podziwiać artystów na scenie i móc ich oklaskiwać, bo robią świetną robotę.
Dzięki temu, że musicale mają w sobie muzykę, to oddziałują na moje emocje jeszcze mocniej niż tradycyjny teatr.
Najbardziej kocham emocje i opowiadane historie. Historie, których niekiedy nie mamy szans opowiedzieć w rzeczywistości.
Hmm, wszystkie czarne charaktery.
Uwielbiam to, że gdy kończą się słowa, aby opisać jakieś emocje, zawsze jest muzyka. Muzyka jest uniwersalna.
Tam piosenka jest w stanie rozwiązać każdy problem.
Musicale kocham za to, że łączą w sobie muzykę, taniec i obraz.
Że poprzez taniec i piosenki uczucia są mocniej wyrażane.
Każda, nawet najcięższa sztuka jest przyjemna w odbiorze, a każdy spektakl to duchowa uczta i resocjalizacja dla umysłu.
Niezapomniana podróż emocjonalna do świata muzyki, teatru i tańca.
Siłą musicalu jest to, że łączy różne formy artystycznego wyrazu, muzykę, ruch, słowo, taniec, plastykę, aktorstwo i podaje to wszystko w bardzo przystępny sposób.
Połączenie muzyki na żywo, fantastycznych wokali, aktorstwa i tańca sprawia, że ciągle chcę wracać do teatru.
Warto oglądać musicale, bo muzyka łagodzi obyczaje.
Choć musicale są złożone w realizacji, to jednak nie silą się być przeintelektualizowaną formą. I w tym tkwi ich magia. Uczą, wzruszają, no ale przede wszystkim dostarczają nam rozrywki. I za to my wszyscy tutaj kochamy musicale. Bardzo, bardzo, ale to naprawdę bardzo dziękuję wszystkim, którzy zechcieli wystąpić razem ze mną i podesłali swoje filmiki. Był to pierwszy taki wspólny odcinek, ale mam nadzieję, że Wam się podobało i w przyszłości uda nam się zrobić więcej tego typu projektów, a każdy następny będzie lepszy od poprzedniego. Tutaj gdzieś obok mnie na pewno polecam Wasze nazwiska. Cały czas powtarzałem <laughs> sobie, żeby tylko nikogo nie pominąć. Więc jeszcze raz wielkie dzięki. Kiedy zacząłem przygodę z YouTube'em osiem miesięcy temu, to miałem przyjemność poznać właśnie kilka osób z musicalowego fandomu. Nie wszystkich co prawda osobiście, ale i tak bardzo się cieszę.
Ja wtedy dowiedziałem się, że w ogóle istnieje coś takiego jak fandom, ale dla zainteresowanych zostawiam w opisie linki do kilku grup na Facebooku. No i kiedyś jadąc pociągiem i pisząc z Marysią z Teatralna Blog, pomyślałem, że fajnie byłoby nagrać odcinek właśnie z tymi osobami. I ostatnio postanowiłem, że muszę w końcu do nich napisać. A potem pomysł się troszeczkę rozszerzył. Wrzuciłem post na swojego fanpage'a, zapytałem znajomych i napisałem też na grupach musicalowych, czy ktoś nie chciałby mi pomóc. I w taki oto sposób udało nam się wspólnie coś stworzyć. Mamy też teraz takie bardzo dziwne czasy epidemii i oprócz tego chciałem pokazać, że mimo że teatry są nadal zamknięte, to cały czas jest ta więź między widzem, artystą i sceną, w tym przypadku sceną musicalową. Czy to się udało, no to już zostawiam wam do oceny, no ale jeśli wam się podobało, no to pięknie proszę, udostępniajcie film dalej, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, bo jeśli kanał będzie się rozwijał, to na pewno w przyszłości uda nam się więcej takich fajnych rzeczy zrobić. Dzięki za obejrzenie, nie zapomnijcie komentować i widzimy się za tydzień we wtorek, równo o godzinie dziewiętnastej.